sam plik na wielu dyskach, jednym z całą jego historią.
Podsumowując korzyści, jakie niesie ze sobą P D M, zarobisz więcej, bo zrealizujesz więcej projektów. Unikniesz strat, bo wyeliminujesz niewłaściwą dokumentację na produkcji. Oszczędzisz czas, bo nie będziesz musiał żmudnie przepisywać danych. Oszczędzisz pieniądze na inwestycjach w C A D, bo system wspiera różne C A D, także starsze wersje. Będziesz bardziej konkurencyjny, bo szybciej odpowiesz na zapytania klienta i lepiej rozwiniesz know-how firmy dzięki nauce na własnych błędach i lepszemu wykorzystaniu archiwum firmy.
Mając ERPa, CADa i P D M i ciągle ten sam system PRO-FILE, można poszukać kolejnych funkcji i kolejnych korzyści, podnosząc go do poziomu P L M, czyli zarządzania cyklem życia produktu i ciągle pracując w tych samych bazach i ze wszystkim, co dotychczas już uzyskaliśmy i wypracowaliśmy.
Co to oznacza zarządzanie cyklem życia produktu?
To znaczy, że mamy dostęp zawsze do wszystkich informacji o produkcie, tych dokumentacyjnych, e-maili, notatek, zdjęć, obliczeń, szkiców, P D F-ów, ulotek, zamówień, protokołów i wielu, wielu innych. I aktualizujemy je i wykorzystujemy je na bieżąco i w dowolnym momencie, teraz i w przyszłości. Sam E R P nam na to nie pozwoli. Kiedy mamy już wszystkie dane generowane przez wszystkie systemy informatyczne i osoby zgromadzone w sposób uporządkowany, czyli łącznie z relacjami i z całą historią ustaleń, P L M jako kolejny krok i kolejne usprawnienia wprowadza procedury inżynierskie, takie jak E C O, Engineering Change Order, czyli po polsku zmiana inżynierska, co w efekcie pozwoli na uzyskanie pełnej transparentności oraz historii zmian w projekcie z automatycznym powiadomieniem odpowiednich osób. Na slajdzie widoczny jest rzut ekranu z przykładowej procedury dostępnej w PRO-FILE. Jak widać na ilustracji, procedura ta dotyczy różnych osób z różnych działów w firmie. System zajmuje się kontrolą przebiegu tej procedury oraz sam powiadamia niezbędne osoby.
System zagwarantuje przydzielanie odpowiednich działań do odpowiednich osób, czyli pełną przejrzystość w każdym etapie projektu. Harmonogramowanie zadań, które pozwoli lepiej rozplanować czas pracy i kontrolę nad całym procesem cyklu życia produktu dzięki pełnej historii produktu.
I teraz najważniejsze. P L M stwarza miejsce na zdefiniowanie procesów zarządzania produktem. Wszystkie procesy istniejące w Twojej firmie możesz zobrazować za pomocą schematów wewnątrz firmy. Możesz wdrożyć, a następnie zoptymalizować niemal dowolny proces. Rezultatem będzie kontrola nad procesem cyklu życia produktu, w tym nad procesem produkcyjnym wraz z przypisanymi do niego osobami, harmonogramami, dokumentami, relacjami. Automatyczna lub półautomatyczna